Trade recap z dwudziestego drugiego zero ósmego dwa tysiące dwudziestego trzeciego, czyli wtorek. We wtorek mieliśmy Tuesday. Trzy newsy pomarańczowe. Nie było aż tak źle. Po szesnastej. Więc tradujemy albo przed, albo po szesnastej. Nie możemy tradować około szesnastej. I teraz zobaczmy. Mamy wszystko bearish. Bardzo piękny bearish trend. Tutaj pyk został złamany. Jest bearish. Cyk. Break of structure. Na daily też bearish. Piękny bearish. Bardzo wszystko się ładnie składa. Wejdźmy sobie na piętnastominutówkę. I teraz wejdźmy sobie tutaj. Mamy tutaj fair value gapa. Fair value gap, cyk. I on został bardzo ładnie tapnięty. Tutaj on się będzie gdzieś kończył. Dokładnie. Został bardzo ładnie tapnięty, idealnie dotknięty został tutaj na pięciominutówce. I tutaj możemy patrzeć na to, czy chcemy tradować. Wchodzimy sobie na minutówkę i pozycja była gdzieś tutaj, więc robiliśmy to tak. Mamy tutaj equilibrium i tutaj jest kontynuacja, to nie jest dokładny model. Możemy zagrać dokładny model, czyli dać sobie tutaj sweepa, żeby był sweep. Dać sobie sweepa nawet tutaj, bo sweepnięte zostały te mini takie jakby mini wysokie świece. I zobaczmy. Tutaj następny fair value gap został. Cyk, złapany. I teraz tak, mamy tutaj order blocka. Tutaj gdzieś był order block. Ja sobie zobaczę tutaj na mockupa, dwudziesty drugi. I mockup wyglądał tak. Mamy tutaj trójkę, piątkę, jedynkę. Ok. Mamy tego fair value gapika. E, czy to jest na pewno ten trade dwudziesty drugi zero ósmy? Mamy tutaj, e, ok, mamy to. I teraz tak. Mamy tutaj equilibrium. Dokładnie, tutaj jest equilibrium. Chociaż nawet można tutaj ustawić fair value gapa. Tu jest fair value gap tapnięty, tu też jest fair value gap tapnięty, bardzo ładny. Order block będzie gdzieś tutaj. Order block jest tutaj, dokładnie. Cyk.
Następny order block jest tutaj. Mamy dwa order bloki tapnięte, więc jest idealnie. I mamy dwa equilibrium tapnięte, bo equilibrium było tutaj i equilibrium było też tutaj. Więc czekamy tutaj po wszystkich tych wejściach. Mamy tak, equilibrium, equilibrium tapnięte. W sumie to nie zostało tapnięte, więc walmy. I teraz tak, mamy equilibrium tapnięte tutaj. Mamy e, fair value gapa, fair value gapa tapniętego, dwa fair value gapy, dwa order bloki tu i tu, ten mniejszy, ten większy. I czekamy teraz na break of structure. I break of structure był dokładnie tutaj. Tutaj break of structure, bo mamy podbicie w dół i do góry. Mamy tutaj dół i góra i dół. I to jest low. Mamy tutaj break of structure. Zaznaczmy sobie to B O S. I możemy tutaj ustawić pozycję. Break of structure kończył się tu, więc wchodzimy na tej świecy, tutaj w tym miejscu. I stop loss był gdzieś dokładnie tutaj, na tej świecy. A take profity były po lewej. Nie będę już ustawiał, chociaż ustawię te take profity. Eee, ale finalny take profit był dokładnie w tym miejscu tutaj. I zobaczmy, jak to poszło. Bardzo ładnie take profit. I ostatni take profit był tutaj. Mogli, mogliśmy trzymać do końca, żeby liquidity zostało tapnięte. Ale niestety stop loss, który przenosiłem stąd tutaj, e, zaraz sobie sobie to, stąd tutaj, stąd tutaj, tutaj, tutaj. Niestety został tapnięty w tym miejscu. No i po prostu pozycja wzięła wszystkie take profity i została wzięta na stop lossie strailowanym. I tutaj mamy, możemy zobaczyć, że idealnie nasza pozycja by została zapełniona, jakbyśmy trzymali do końca. Więc lekcja z tego trade'a mm, jest bardzo fajna. Trzymać do końca i można grać przed newsami, bo to jest zagrane przed newsami. Newsy były o szesnastej, tutaj, w tym miejscu były newsy, a my zagraliśmy o piętnastej dwadzieścia siedem, więc było dosyć czasu, żeby zagrać tą pozycję. E, I też warto właśnie grać przed newsami, jeśli jest kontynuacja trendu bardzo duża, jeśli mamy cały czas trend spadkowy albo wzrostowy, warto grać, bo wtedy mamy, mamy bardzo high probability trady, mamy bardzo dużą szansę na powodzenie trade'u. E, I tu mamy też pokazane, że warto używać dużych konfluencji i małych, małych, bo tutaj patrzmy, duża konfluencja idealnie weszło i na małej konfluencji też idealnie wszystko weszło i zagraliśmy i wszystko wyszło. I tak jak ma być. I teraz te profity na koniec, które miałem tutaj wyznaczyć, to zaznaczymy sobie tą linią, mm, extended po prostu.
I pierwszy take profit był, był tutaj. Zaznaczymy sobie go od razu. Horizontal. Cyk. Następny take profit był, sobie to zobaczymy na minutówce. Następny take profit był tutaj. Jeszcze sobie cofnijmy. Tak, i to były wszystkie take profity z tego, co mi się wydaje. Odświeżmy sobie. Tak, i to były take profity. Pierwszy tutaj, drugi tutaj, trzeci tutaj. No i czwarty, który nie został topnięty, bo stop loss złapał nas tutaj w tym miejscu, złapał nasz stop loss. I tyle z tego trade'a. Mamy kilka lekcji. Warto grać przed newsami, warto grać po newsach, tylko dobrych newsach, nie takich byle jakich F O M C, Powell Speaks i w ogóle. Eee, ale odpowiednio wcześniej trzeba grać. Eee, I przy, jeśli trend jest kontynuacją, oczywiście, to jest ważne, że trend musi być kontynuacją i wtedy możemy grać przed albo po newsach. Musi być bardzo mocna kontynuacja trendu. I trzeba też grać na małe, małe konfluencje, czyli duża, mała. I to jest wszystko na ten film.